Es gibt Leitung nicht brauchen und er interessiert. Never seen again.
Do trójki jeden śpiwór na dwóch.
No ale co, wrzuciliście i co?
Co ten? No to tego było tam 7 metrów, jakoś tak.
Schodzimy z kuluar japoński, trochę wieje. Jutro może pójdziemy do szczytu, ale nie wiem, czy nawet się uda dzisiaj dojść do trójki. Niestety chłopaki zadecydowali, że schodzimy. Jak chłopaki? Kolejny odwrót.
Najbliższa noc jest optymistyczna, dlatego że dzisiaj na 8000 nie powinno być więcej niż 30 km na godzinę wiatru. Odbiór.
No dobra, dobra, dzięki.
Skubany jest.
Gratulacje ogromnie, strasznie się cieszymy!
Janusz jakieś 40 minut za mną, idzie w kierunku szczytu.
Yeah, we are waiting to big success our group. Ja też czekam. Cieszymy się tu. No, oby chłopaki szybko doszli, już w górze zupełna dopływa. Weather is finished.
Yes.
Koło południa gdzieś. Wiatr na 8000 powinien według szwajcarskiego wzrasta do 75 km na godzinę.
Wracają zdobywcy, widać ich na skałach, na granicy skał i śniegu. Szybko po linach zasuwają.
Great job! Successful the Polish team! Janusz, welcome! Welcome safely back!
Hej bohaterzy!
Chłopcy dokonali wielkiej rzeczy.
Jestem na szczycie G1. Pierwsze zimowe wejście. Uhu!